Cześć! Bohaterem dzisiejszego odcinka będzie diabeł z Afryki, czyli ptasznik słoneczny. Zapraszam do oglądania. Pewnie każdy z Was już się domyślił, o jakiego ptasznika chodzi. Tak jest, jest to Pterinochilus murinus. Najpierw przyjrzyjmy się dokładnie temu pięknemu ptasznikowi. Nasz murinus to odmiana Usambara i zakupiliśmy go w sklepie Eurospiders. Jest to piękna i już dorosła samiczka. Najpierw wypuścimy ją sobie na naszą zaimprowizowaną pustynię, żeby mogła pokazać się w całej okazałości. Widzę, że bardzo ładnie współpracuje. Ach, no tak, oczywiście, kolejna ucieczka. To już powoli staje się tradycją na tym kanale. A właśnie, a propos ucieczek. W ostatnim odcinku poprosiłem was, żebyście opisywali w komentarzach swoje najbardziej spektakularne ucieczki. I po raz kolejny stanęliście na wysokości zadania. Komentarzy było naprawdę dużo. Nas jednak najbardziej rozbawił komentarz od Anabel, w którym opisuje, jak podczas przeprowadzania małych pająków jeden z nich zaplątał jej się we włosy. Cała historia właśnie wyświetla nam się na ekranie. Komentarz jest bardzo długi, więc nie będę go czytał w całości, ale jeżeli chcecie, możecie sobie teraz zrobić stop klatkę i przeczytać go całego. Powiem wam, że naprawdę warto, bo czyta się to jak dobrą książkę sensacyjną. No dobra, w międzyczasie udało mi się schwytać naszego Murinusa. Trochę to trwało, bo schował się pod stołem, ale już go tutaj mamy całego i zdrowego. Nasza samiczka jest to odmiana Usambara, a jeżeli zastanawiacie się, co to znaczy, to pozwólcie, że pokrótce wam to opiszę. Usambara jest to odmiana kolorystyczna murinusa. Rozróżniamy tak naprawdę cztery podstawowe odmiany barwne. TCF, czyli Typical Color Form, RCF, czyli Red Color Form, UMV, czyli Usambara Mountain Variant i DCF, czyli Dark Color Form. I teraz co to dokładnie znaczy? Znaczy to mniej więcej tyle, że odmiana TCF jest to odmiana kolorystyczna, w której dominuje kolor beżowy. Natomiast odmiana RCF jest to odmiana, w której dorosły ptasznik jest w całości koloru intensywnie pomarańczowego. I Usambara jest to właśnie odmiana kolorystyczna, która jest czymś pośrednim pomiędzy TCF a RCF. Nie jest ona koloru tak intensywnie pomarańczowego. Natomiast sama nazwa Usambara pochodzi od nazwy gór, w którym znaleziono tą odmianę ptasznika. I to tak naprawdę w telegraficznym skrócie, bo jest tak naprawdę więcej odmian kolorystycznych i proponuje się jeszcze inne podziały murinusów, na przykład ze względu na występowanie. Jest to ptasznik szeroko rozpowszechniony w zachodniej, centralnej i południowej Afryce. Występuje m.in. w Botswanie, Kenii, Malawi, Mozambiku, Nambii, Tanzanii, Ugandzie i Zambii. I tutaj ciekawostka, odnotowano również jednego osobnika w Angolii. Musiał być bardzo samotny.
Ptaszniki te obrosły swego rodzaju legendą, ponieważ są to ptaszniki wyjątkowo defensywne, a zaniepokojone nie wahają się atakować, przy czym robią to naprawdę z ogromną prędkością. A niestety jad tych ptaszników należy do silnych, dlatego obchodząc się z tym ptasznikiem należy zachować naprawdę szczególną ostrożność. Z relacji z ukąszeń możemy dowiedzieć się, że ból porównywany jest do poparzenia żelazkiem. Pojawiają się również mimowolne skurcze, a miejsce ukąszenia potrafi bardzo spuchnąć. Więc teraz zaczynam się zastanawiać, czy naprawdę jest to dobry pomysł, że trzymam murinusa na stole. No ale właśnie, bardzo agresywne pająki, bardzo szybkie, a spójrzcie na nasz okaz. Odkąd po ucieczce złapaliśmy go i położyłem go na stół, nie ruszył się nawet o centymetr, nie wykazuje też żadnych objawów agresji. Nawet prowokowany nie chce się ruszyć i woli udawać martwego. Więc jak widzicie, bardzo wiele zależy od cech osobniczych pająka. Ale to nie znaczy, że możemy pozwolić sobie tutaj na chwilę rozluźnienia. Cały czas trzeba uważać, bo nigdy nie wiadomo, co zrobi pająk. Zapytaliśmy nawet największych ekspertów wśród hodowców ptaszników, jakie mogą być przyczyny tego, że nasz ptasznik jest aż tak spokojny. I wydaje nam się, że najbardziej trafną odpowiedź dał nam Andrzej z kanału Ósma Łapa. Andrzej stwierdził, że może boleć go brzuszek. Ta, i myślę, że to może być zdecydowanie to. Zwróćcie jeszcze uwagę na tą piękną czarną gwiazdę na złotym karapaksie. Prezentuje się wręcz wyśmienicie. Zaniepokojony murinus podnosi swoje przednie odnóża do góry, przybierając pozycję obronną, która ma na celu odstraszenie potencjalnego przeciwnika. Pokazuje wtedy pięknie ubarwiony, opalizujący na zielono spód odnóży. Chcieliśmy to nagrać i wam pokazać, no ale jak widzicie, nasz okaz to jest prawdziwa owca w wilczej skórze. Dobra, no to naszego murinusa odstawimy na chwilę na bok, później mu się jeszcze przyjrzymy, a my przechodzimy do aranżacji terrarium. Ale tym zajmie się już Gosia.
No to lecimy z aranżacją terrarium. Murinus pochodzi z suchych terenów Afryki, dlatego oczywiście jego terrarium urządzimy w stylu stepowym. W takich terrariach genialnie sprawdzają się ścianki wykonane z gliny. Nie dość, że świetnie się prezentują, to jeszcze są naprawdę proste w wykonaniu, a do tego tanie. Jedyne, czego potrzebujemy, to piasek, kolorowa glina i odrobina wody. Ja mieszam piasek z gliną w proporcjach mniej więcej pół na pół, oczywiście tak na oko. Jeśli proporcje będą trochę inne, to zupełnie nic się nie stanie. Ja do tej ścianki użyję gliny w kolorze żółtym i czerwonym. Oczywiście można użyć dowolnego koloru, to jest tylko kwestia gustu. Dobra, teraz trzeba dodać odrobinkę wody. Ważne jest tutaj, żeby nie przesadzić. Jeśli zastanawiacie się, gdzie można zakupić taką glinę albo inne produkty użyte przez nas do tego terrarium, to zapraszam Was do opisu filmu. Tam znajdziecie wszystkie linki. Teraz naszą mieszanką wykładam cały tył naszego terrarium. Teraz wystarczy ją tylko dość równomiernie rozprowadzić i przyklepać. Ja tutaj jeszcze zrobię kilka takich małych wyżłobień palcem. Wtedy ścianka będzie się bardziej naturalnie prezentować. Teraz ściankę należy zostawić do wyschnięcia. Jeśli teraz obrócilibyśmy terrarium, całość spłynęłaby na dół. A tak nasza ścianka prezentuje się już po wyschnięciu. Na razie szału nie ma, no ale to tylko tło. Standardowo, jak w każdym naszym terrarium, zamontujemy w środku oświetlenie LED. Dawid wywiercił w wentylacji dziurę na kabel, no i przykleił mocną taśmą dwustronną pasek LED do góry terrarium.
W suchym stepowym terrarium nie ma żadnego sensu używać warstwy drenażowej, dlatego od razu sypię właściwą warstwę podłoża. Chcę tutaj jako podłoża użyć włókna kokosowego wymieszanego z piaskiem. Zaczynam od sypania włókna. Okej, tyle na razie wystarczy. No to teraz z drugiej strony zabieram się za sypanie piasku. Teraz górną warstwę włókna i piasku lekko ze sobą mieszam. Jeśli bym tego nie zrobiła, całość wyglądałaby dość dziwnie i nienaturalnie. A w sumie sprawdzimy jeszcze, co się stanie, jeśli dosypię teraz trochę kolorowej gliny. Tak chyba trochę lepiej, co nie? No dobra, to dosypię jeszcze trochę czerwonej gliny. Teraz całość sobie wymieszam. No i powstał nam taki kolorowy bałagan, ale według mnie prezentuje się to dość naturalnie. Już dłuższy czas temu w jakimś markecie znalazłam taką suchą trawę. Niestety nie pamiętam dokładnie, jak ona się nazywa. Ale podejrzewam, że jeśli wyszukacie w internecie pod hasłem sucha trawa w doniczce, to bardzo prawdopodobne, że coś znajdziecie. Chyba najlepsze miejsce dla niej będzie tutaj z tyłu przy ściance. No i super, mi się bardzo podoba. Idealnie tutaj pasuje. Mam tu taki fajny kawałek smoczej skały. Zobaczymy, czy uda nam się tutaj go jakoś przypasować. No dobra, spróbujmy tutaj. Lekko go tak zakopię. Chyba dobrze wygląda. A jako kryjówki użyjemy łupiny orzecha. Chociaż murinus pewnie i tak nie skorzysta z gotowej kryjówki i sam uwije swoją pajęczynę. W stepowym terrarium super sprawdzają się różne suszone korzenie, rośliny itd. Dlatego kolejnym elementem wystroju w tym terrarium będzie suszony wrzosiec. Taki większy kawałek wrzośca wetknę z tyłu koło jego kryjówki. Zobaczcie, wygląda trochę jak takie miniaturowe drzewko. Mniejsze kawałki wrzośca umieszczam w różnych innych miejscach w terrarium. Tutaj może trochę, jeszcze trochę tutaj, tutaj i takie małe kawałeczki jeszcze na środku. Dobra, chyba już wystarczy.
No i kolejnym elementem wystroju będą takie białe, suszone korzonki. Ja je spotkałam już pod różnymi nazwami, m.in. korzeń kopi albo korzeń pepe. One sprawdzają się dobrze tylko w suchych terrariach, bo w tych bardziej wilgotnych lubią pleśnieć albo zmieniać kolor. No dobra, to jeden tutaj tak wetknę w podłoże, a drugi tutaj będzie fajnie wyglądał. Tutaj podczas nagrywania zapomniałam o bardzo ważnym elemencie, który sobie wcześniej przygotowałam, czyli o miseczce. W takim suchym terrarium miseczka z wodą jest bardzo ważna. W końcu ptasznik musi pobierać skądś wodę. Umieściłam ją później, możecie to zobaczyć na efekcie końcowym. Dobra, no to lecimy w końcu z przeprowadzką. Nasza samiczka bardzo grzecznie czekała na przeprowadzkę, to aż podejrzane. No tutaj jak widać nawet popychana pensetą nie jest zbyt skora do ruchu. Przyjęła sobie jakąś naprawdę dziwną taktykę obronną. Po prostu udaje, że nie żyje. Ale nie martwcie się, zdecydowanie nic jej nie jest. Jak widać, nasz leniuszek postanowił w końcu stanąć na nogi i się ruszyć. Możemy ją sobie teraz jeszcze przez chwilę popodziwiać. No jest naprawdę piękna. Uwielbiam te jej żółte kolory. Dobra, przeczołguję się w poszukiwaniu jakiejś lepszej kryjówki. No i znalazła. Powędrowała sobie na sam tył terrarium i schowała się za suszoną trawką. No to zostaje już zamknąć terrarium. A wy posiadacie w swojej kolekcji murinusy? Napiszcie nam w komentarzu, czy wasze sztuki to prawdziwe szatany, czy raczej spokojne owieczki, takie jak nasza samiczka. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, to koniecznie zostaw teraz suba, żeby nie przegapić przyszłych materiałów. Zostaw też nam łapkę w górę. A ja się już z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!